Witamy naszych stałych, jak i nowych widzów. W dzisiejszym odcinku chcieliśmy się po prostu poczuć jak na jakimś stepie, a jedyne miejsce, w którym możemy osiągnąć coś takiego, są właśnie Gorzowskie Murawy. Więc wraz z Nadią pokażemy Wam to niesamowite miejsce. Zapraszamy do przeżycia tej przygody razem z nami. Lecimy! Nie byliście nigdy na stepie? To najwyższa pora zajrzeć na
Gorzowskie Murawy.
To chroniony prawnie stepowy rezerwat przyrody, który zajmuje 78 hektarów. Leży na gruntach komunalnych Gorzowa między osiedlem Słonecznym a Wieprzycami. Nadzór nad nim sprawuje regionalny konserwator przyrody. Najłatwiej tam się dostać, dochodząc do końca ulicy Plac Słoneczny. Wejście na murawy jest bez problemu widoczne między blokami. To znakomite miejsce na spacery, nordic walking i bieganie, a dla nieco bardziej zaprawionych w bojach również na rower. No i drodzy widzowie, muszę wam powiedzieć, że wyczytałem, że w tym rezerwacie jest bardzo dużo unikalnych gatunków muraw. Ale co wam powiem, to wam powiem, ten gatunek widzę po raz pierwszy w życiu. Jest naprawdę niesamowity. Sami spójrzcie. Tak zwany papieżak pospolity. Ktoś posadził. No cóż. No cóż, nie abym się czepiał, lecz mimo cyklicznych akcji sprzątania gorzowskich muraw organizowanych przez mieszkańców miasta, nie wszyscy odwiedzający to miejsce dbają o zachowanie czystości. A zasada co do tego według mnie jest bardzo prosta. Przyniosłeś, więc zabierz to ze sobą. Ale pomińmy smutną rzeczywistość i przejdźmy dalej do naszej podróży. Na górce mamy liska.
Chyba.
Siedzi i nam się przygląda, no. Dawaj.
Boję się.
Już uciekł.
Tak.
La masakra jak zwykle siódme poty. Wszędzie tylko górki. O, ale tam jest widok ładny. Też jest ładny.
Wiemy?
Chcesz zrobić sobie przerwę na amciu?
No.
Odmyję rączki, bo mam Mhm.
Obmyjesz se rączki? No to obmywaj se rączki. A tata, jak zwykle, zrobi sobie...
Yerbę!
Właśnie. A wyprawa bez yerby?
To nie wyprawa.
Nie, to nie wyprawa, właśnie.
No.
Po krótkiej przerwie czas ruszać dalej.
Tu tata jest.
Tata wciąga brzuch. <laughs> Dobra, idziemy.
Fajna minka.
Yo.
Elo, elo, czy
Do 1999 roku znajdował się tam poligon 4. Nadwarciańskiej Brygady Saperów. Brygada dziedziczyła tradycję 4. Pułku Saperów oraz 4. Batalionu Saperów. W latach 90. stopniowo redukowano pododdziały, a 16 kwietnia 1998 roku odbyła się ostatnia przysięga wojskowa. 14 i 16 kwietnia 1999 roku po raz ostatni na terenie jednostki obchodzono Dni Sapera. Do dnia dzisiejszego na terenie rezerwatu zachowała się była strzelnica i kilka budynków, które nadają temu miejscu niesamowitego klimatu. Rezerwat przyrody utworzono w 2006 roku i został on objęty ochroną czynną, której celem jest utrzymanie środowiska w takim stanie, w jakim było w chwili tworzenia. Jeśli chcecie zwolnić tempo, a jednocześnie zwiedzić naturalne zakątki miasta, to Gorzowskie Murawy z pewnością spełnią te oczekiwania. Ten rezerwat przyrody to odpowiednie miejsce i doskonała przestrzeń do spacerów w otoczeniu malowniczych stoków, dolin oraz ciekawej roślinności. Z rozległym widokiem na miasto czy Dolinę Warty. To coś, czego nie można ominąć, będąc w Gorzowie Wielkopolskim.
O murawach można dowiedzieć się więcej z filmu Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Gorzowie Wielkopolskim, dostępnym także na platformie YouTube. Oczywiście nie zapominajcie o lajkach, subskrypcjach, komentarzach, dzwoneczkach powiadomień, jeżeli chcecie wiedzieć, kiedy będą następne odcinki. W tym odcinku to by było na tyle, moi mili. Z tego miejsca pozdrawiam Was ja, czyli Kamil, moja córka Do zobaczenia w następnym odcinku.
Nadia.
Cześć!